Dobra, lecimy. Masz już aplikację, ściągnąłeś ją, pobrałeś i zastanawiasz się, jak to kompletnie, generalnie może zadziałać. Ano może. Za każdy post, wspomniany olejek we wcześniejszym wideo, polecający recenzję, w momencie, kiedy Twoja recenzja osiągnie dwieście pięćdziesiąt wyświetleń, zaczyna się monetyzacja. I powiem Ci, że dużo lepsza niż na tej platformie. Także w ogóle nie wiem, dlaczego Ciebie tam jeszcze nie ma. Pamiętaj, z naszego profilu Matylda Cocomatka dostaniesz dyszkę. Ale, ale, moi drodzy, słuchajcie, nie róbmy spamu, nie róbmy nie wiadomo jakiej sztucznej aktywności, bo nie zapominajcie o tym, że tam też są algorytmy. Oficjalnie mówi się, że co trzy godziny powinna być odległość między jednym postem a drugim, ale ja bym brała na to poprawkę. Słuchajcie, moim zdaniem maksymalnie trzy posty dziennie. To i tak macie co robić. Nagrać te trzy posty, chociaż to jest sekund pięć. Ja zawsze mówię, że to jest fantastyczne i czego tego nie było wcześniej. To jest po prostu platforma, na którą wszyscy czekaliśmy. Trzy posty dziennie Wam absolutnie wystarczą. I też słuchajcie, tutaj nie liczą się obserwacje. Dziewczyny, kompletnie nie liczą się obserwacje, aczkolwiek miło mieć obserwujących, ale czy Wy macie jedną obserwację, czy pięć tysięcy, to nie ma wpływu na monetyzację, aczkolwiek wydaje mi się, że patrząc tak zasięgowo, im więcej obserwującym, obserwujących, tym większej liczbie ludzi wyskakują Wasze posty, ale to też z drugiej strony ważne, żeby mieć takich szczerych, zaangażowanych ludzi, bo co z tego, że Ty obserwujesz y, uprawę konopi indyjskich, jak Cię konopie indyjskie nie interesują i Ty tego nie obejrzysz, Ty to pominiesz. Rozumiecie? Chodzi o to, żeby obserwować ludzi i treści, które naprawdę Was interesują. Moim zdaniem to jest gwarancja sukcesu. Nie spamować, nie lajkować sztucznie, aczkolwiek jeżeli wejdziecie na nasz profil i coś Wam się spodoba, zostawcie nam serduszko, komentarz, takie wartościowe rzeczy, bo moim zdaniem algorytmy też działają i za chwilę będzie, wiecie, płacz i histeria, bo ja miałam tyle, a nie dostałam kasy. No nie dostałaś, bo jak Cię uznają za bota spamującego wszędzie, no to będzie płacz i histeria, a tego byśmy nie chcieli, prawda? Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie tutaj teraz pod tym shortsem, a ja będę aktualizować na bieżąco, bo jest tak dużo informacji, że może ktoś jeszcze o czymś nie wie. A chętnie się podzielę swoją wiedzą. No i pamiętaj, Matylda Cocomatka w komentarzu, w opisie filmu. Tam masz wszystkie informacje. Ja bardzo serdecznie Cię zapraszam. Kończę, bo mi się czas kończy.